Te cudaki, które przygotowaliśmy dla Państwa, to papryki o bardzo dobrym smaku, o ciekawym kształcie i kolorze.
To, co tutaj widzimy, to sześć różnych odmian papryki, sześć różnych smaków, sześć różnych typów, sześć różnych kolorów. To wszystko po to, aby zaspokoić gusta nawet najbardziej wybrednych konsumentów. To może kilka słów teraz o każdej odmianie, Rafał.
Coś na ostro z naszej oferty. Odmiana Sahem w typie kimchi. Odmiana o wydłużonym kształcie, atrakcyjnym połysku, bardzo dobrze wygląda zarówno na zielono, jak i zbierana na czerwono. Czym się charakteryzuje? Jest to papryka mocno ostra. Co jest ważne przy tego typu odmianach, musi być zachowany odpowiedni bilans między owocem a krzakiem. Aby ta papryka była naprawdę ostra, nie może być zbyt wegetatywna. Wszystkie te cechy, które w tym typie powinna mieć papryka, ma właśnie ta odmiana Sahem.
Odmiana Kabala. Jest to odmiana w typie pomidorowym, o bardzo intensywnym czerwonym kolorze, grubej ściance. Odmiana ta potrafi naprawdę dać zaskakujący plon, jak na tak niepozorną paprykę. Smak jest jej lekko słodki, doskonale wiąże niezależnie od warunków pogodowych. Rekomendujemy tą odmianę do uprawy zarówno w tunelach foliowych, jak i w otwartym gruncie. Rafał, a co powiesz nam o trzeciej odmianie prezentowanej na tym stole?
Odmiana w typie kapia, Liubow. Czym się charakteryzuje? Jest to odmiana, która ma idealnie wyrównany owoc i bardzo równo plonuje przez cały okres wegetacji. Ma bardzo wyrównany kształt, przebarwia się na czerwono. Odmiana bardzo plenna, która bardzo dobrze plonuje w wysokich temperaturach. Niestraszne jej są wysokie temperatury, upały. Polecamy do uprawy zarówno w otwartym gruncie, jak i również w tunelach foliowych.
Kolejną odmianą w typie kapia jest odmiana Kornelia. Odmiana Kornelia ma owoce o długości około dwudziestu centymetrów. Te owoce równo wiążą na krzaku, niezależnie od warunków temperaturowych. Mają krwisto-czerwony kolor, ścianka w środku jest gruba, mają bardzo fajny, słodki smak. Także sądzę, że ta odmiana zaspokoi gusta nawet najbardziej wybrednych konsumentów. I zmieniamy typ papryki.
Odmiana Pirouet o bardzo ciekawym jasnozielonym kolorze, taki seledynowy kolor, to już jest okres, w którym ta papryka jest w fazie zbiorczej, w fazie handlowej. W pełni wybarwiona to jest taki ciekawy, pomarańczowy, ładny kolor, natomiast handlowy kolor to już jest ten etap. Czym się charakteryzuje? Jest to odmiana bardzo plenna, która bardzo intensywnie owocuje, natomiast na uwagę zasługuje pokrój rośliny. Nie jest to wysoki pokrój rośliny, dzięki czemu bardzo dobrze przyjęła się w uprawie pod Krakowem, w igołomskich tunelach. Natomiast ze względu na to, że zapotrzebowanie na rynku na ten typ papryk rośnie, uprawiana jest również w innych regionach naszego kraju. Nasza kolejna odmiana w typie stożkowym jest to odmiana Dimentio. Odmiana o bardzo ciekawym kremowym kolorze, bardzo ładnie zakończona, typowy stożek. Odmiana bardzo popularna w rejonie Igołomi, yy, południe Polski. Tam ta produkcja tego typu papryki jest największa. Czym się charakteryzuje? Jest to odmiana, która jest bardzo odporna na suchą zgniliznę wierzchołkową. To jest jedna z cech, na które warto zwrócić uwagę, ponieważ ta odmiana się tym wyróżnia.
Warto podkreślić też, że Dimentio bardzo długo zachowuje swoją jakość po zbiorze. Gruba ścianka wpływa na to, że może leżeć na półkach sklepowych dużo dłużej niż inne odmiany w tym segmencie.
Podsumowując, mamy dla Was szeroką ofertę odmian, a jeżeli zainteresowała Was któraś z naszych propozycji, a chcielibyście się dowiedzieć czegoś więcej, zachęcamy do kontaktu z nami. Nasze namiary znajdziecie na syngenta kropka p l oraz w naszych katalogach.
Zachęcamy też do zadawania pytań pod tym filmem oraz
Gorąco pozdrawiamy z potwornie gorącego tunelu w Potworowie.